Jak zrobić taką kiełbasę wiejską? Uwierz mi, że naprawdę bardzo prosto. Z tego względu, że ona właśnie charakteryzuje się tym, że tutaj są troszkę łamane wszelkie możliwe zasady wędliniarstwa. Tak naprawdę więc jest to kiełbasa dla początkujących. Jak już tylko wymieszanie z peklosolą daje taki efekt, to co dopiero jak później będę chciał już prawdziwie klej uzyskać z niej. Okej, to ona już na razie wystarczy. Teraz wymieszać trzeba pod gardle. I możesz sobie nacisnąć też w drugim, albo nie naciskać. I odmierzyć sobie długość kiełbasy i dopiero też tutaj w tym miejscu nacisnąć, gdzie będzie znowu wisiało na kiju wędzarniczym. Tak naprawdę masz tutaj sporą dowolność, robisz tak naprawdę jak tylko tobie się podoba. Jest to na pewno bardzo fajna kiełbasa na pierwszy raz, bo nie potrzebujesz dużo surowca, cały proces nie jest bardzo skomplikowany, a już go poznajesz i nabierasz świadomości, co się dzieje, dlaczego, jaki jest związek przyczynowo-skutkowy w każdym z tych procesów.